Dobre. Dzień dobry. No tak, Kluski w akcji. Jaki temat dzisiaj, tak się właśnie zastanawiam. To o czym tu poprzynudzać. Może coś na temat koncernów spożywczych, tak? Jakiś temat dosyć nośny. I taki na czasie, szczególnie zdrowe żywienie, bo ja tam jakieś kozy chowam. Cielaki, kury, trochę próbuję kopać w ogródku jakiś tam żywność, zdrową, przepraszam, zdrową żywność, no swoją, oj cholera, na picie chyba. Koncerny spożywcze, tak. No co o nich można powiedzieć? To potężna ośmiornica. Kałamarnica. No pożera ośmiornicę. Chyba tak, bo kałamarnica pożera ośmiornicę. No tutaj nie ma zmiłuj, tak? Trzeba uważać, trzeba kontrolować sprawę na bieżąco, bo no ludzie chorują, tak? Chorują, chorowali, chorować będą. To ja będę teraz opowiadał o tym, żeby uważać na to, co się je. No trzeba uważać. To jest trudne. Moim zdaniem oni nie grają fair, na pewno nie grają fair. To, co my widzimy, to, co wiemy, to jest wierzchołek góry lodowej. To są rzeczy trudne. Okryte nimbem tajemnicy. Ja tych tajemnic nie zgłębiłem dokładnie, bo może bym się podzielił. Ale ludzie umierają. Rak jelita grubego. Ja sam też czasami to mam jakieś tam problemy zdrowotne z tym związane, bo ja się staram zdrowo oczywiście odżywiać, tam biegam, trenuję, tak, kopię, tam. Chyba się tam jeszcze leczę na inną tam chorobę jakąś tam, nieważne. Jak się idzie do sklepu, to trzeba się kontrolować, bo to się idzie na polowanie tak naprawdę. My tam się wybieramy na polowanie, ale to strute jest żarcie, no.
Trzeba się kontrolować, no nie można tak żreć, no. Byle czego, no to po co, no. Do rolnika można się wybrać trochę na wieś, tam się z nim dogadać. Żeby on coś tam zdrowego nam uchował, jakąś świnię, ja tam mam kozy, koźlaki na jesieni tam do siostry. To mi się nie chce. Więcej coś tam, bo to się nie kalkuluje. Z rolnikiem można się dogadać w temacie koncernów spożywczych jakoś, mówię, no. Że to mówiłem, bo to jest taka opcja, że to by jeszcze i przeszło, no. Inaczej to co? Samemu spróbować coś hodować, jakieś działki gdzieś tam na wsi, próbować coś pokopać sobie, uchować jakieś tam, posadzić, bo uchować to tam trzeba się opiekować na bieżąco, zwierzęta to nie, ale roślinki ta, no tam na weekendy. Zależy jeszcze jaka ta pogoda, bo to też nie wiadomo z tą pogodą. No rolnik, tak, rolnik, do rolnika trzeba wyjść, bo rolnik niekoniecznie może mieć ochotę też i czas, i w ogóle, żeby tam do tego miasta jechać, nie zawsze mu się chce. Trzeba do niego przyjść często i tam trochę podziałać. No to bardzo trzeba uważać, co się kupuje. No czy ja muszę wszystko tłumaczyć, no trzeba uważać. No, to brzuch później boli, później leki, narkotyki, bo to trzeba się na to ranigas, na to nospa. To źle później wygląda. Trują nas, no. No i tym pesymistycznym akcentem zakończę. Oni nas po prostu trują.